Miastko to miejscowość położona na Pomorzu. Przy jednej z ruchliwych dróg krajowych przecinających miasto położona jest kawiarnia Marysieńka, prowadzona przez małżeństwo Dorotę i Marka. Jak powiedział właściciel, restaurację prowadzą ponad dwadzieścia pięć lat. Mimo że kiedyś miejsce tętniło życiem, teraz nie cieszy się już tak dużą popularnością, a właściciel musi dokładać do interesu. Ma na głowie także dużo obowiązków związanych z prowadzeniem działalności. Jak wyjaśnił, mimo trudnej sytuacji w lokalu właściciele starają się nie poddawać, dlatego zdecydowali się na kuchenne rewolucje. Magda Gessler postanowiła pomóc im odzyskać dawny blask kawiarni. Pierwsza wizyta restauratorki w lokalu nie wypadła zbyt dobrze. W składaniu zamówienia Magda Gessler była bardzo niezadowolona. W menu nie było bowiem tego, co widniało na zewnętrznej reklamie. Restauratorka się nie patyczkowała, wzięła śrubokręt oraz młotek i osobiście zdjęła ze ściany lokalu nieaktualny plakat reklamowy. Podane potrawy także nie przypadły Magdzie Gessler do gustu. Pierwsze wrażenia z pobytu w Marysieńce restauratorka miała fatalne. Magdzie Gessler zasmakował jedynie placek ziemniaczany. Przyszedł czas na rozmowę z właścicielami. Jak powiedziała Dorota, w trakcie rozmowy wyszło na jaw, że para nie ma najlepszej relacji. Żona właściciela zastanawia się nawet nad rozstaniem. Okazało się, że mają długi, a Dorota nawet nie ma swojego konta w banku. Magda Gessler po krótkiej rozmowie z małżeństwem zeszła do podziemi lokalu, aby odnaleźć kuchnię. Spodobało jej się to, że było tam czysto. Magda Gessler powiedziała, że w regionie, w którym znajduje się restauracja, jest jak u Pana Boga za piecem. Zdecydowała, że część lokalu będzie sklepem regionalnym tego miasta, a co za tym idzie, jej pomysł zakładał sprzedaż produktów regionalnych. W następnej kolejności skupiła się na nowym menu. Wprowadziła także nową nazwę, Bistro Tajemniczy Staw.
Dekoracja lokalu także miała zostać zmieniona. Właściciele byli zachwyceni nowymi pomysłami. Następnie Magda Gessler zabrała pracowników i właścicieli lokalu na wycieczkę krajoznawczą do stawów rybnych. Powiedziała, ekipa restauracji miała okazję spróbować rybnych potraw, które wszystkim bardzo smakowały. Magda Gessler zaproponowała właścicielom stawów rybnych pewną współpracę. W tym czasie w dawnej kawiarni Marysieńka doszło do zmian w wystroju. W następnej kolejności prowadząca Kuchenne rewolucje opracowała z właścicielami plan działania, który zakładał także nawiązanie kontaktów z lokalnymi przedsiębiorcami. Podsumowała to słowami, przygotowania do promocji lokalu trwały w najlepsze. Organizacja pracowników zawiodła jednak Magdę Gessler, a tempo pracy okazało się niewystarczające. Restauratorka podsumowała to słowami, właścicielka lokalu zasłużyła na reprymendę Magdy Gessler. Dorota sprowokowała restauratorkę do rzucania talerzami. Wśród produktów, które miały posłużyć do promocji lokalu, znalazły się między innymi kanapki z pastą jajeczną i wędzoną rybą, dodatkowo udekorowane płatkami jadalnych kwiatów. Kiedy pracownicy restauracji wyszli z przysmakami do skosztowania w ramach promocji, wszystkim bardzo one smakowały, w kuchni nadal dużo się działo. Bistro Tajemniczy Staw zyskało całkiem nowy wystrój. Niestety, z racji covidowych obostrzeń pierwsi goście będą mogli na niego tylko zerknąć. Zapoznają się za to z ofertą sklepu. Magda Gessler zaprezentowała ją osobiście. Kiedy dwa miesiące później Magda Gessler wróciła sprawdzić, jak biznes sobie radzi, sklepik działał w najlepsze, a w lokalu byli także inni goście. Na początek spróbowała przepysznej ryby, następne potrawy także rozpływały się w ustach, a naleśniki były w jej ocenie po prostu genialne.